Cześć, tu Świat Waporyzacji. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej suszowi z konopii siewnej Hemp O G, producenta Hemp Yourself. Jest to produkt w pełni legalny i dopuszczalny na terenie całej Unii Europejskiej. Wolny jest od właściwości psychoaktywnych, gdyż zawiera poniżej zero przecinek dwa procent T H C. Wartość C B D, jaką podaje producent, wynosi cztery procent. Topy są ładne, ale nie za bardzo zbite. Plusem jest to, że susz nie zawiera nasion. Jeśli chodzi o smak, to nie przypomina samosiejki, ale też nietypowego Holendra. Jest lekko goryczkowy i żywiczny, ale za to bardzo wyraźny. Cała inhalacja przebiega sympatycznie. A teraz czas na inhalację. Pokażę Wam, jakie chmurki można z tego suszu wyprodukować przy temperaturze dwieście dwadzieścia stopni. Susz Hemp O G, producenta Hemp Yourself, spełnił moje oczekiwania. Jakość produktu jest adekwatna do ceny. Jeśli chodzi o mnie, to polecam spróbować. Daję mu trzy punkty na pięć. Pozdrawiam, cześć!